Przed nami bardzo ważny czas, czas podejmowania ważnych decyzji, tak dla samorządu miasta, jak i dla samorządu województwa, ale dzisiaj koncentrujemy się głównie na samorządzie Włocławka. Tak jak powiedziałam, to czas niezwykle istotny, niezwykle ważny, bo od decyzji, które podejmą włocławianie, zależy przyszłość naszego miasta. Przez 8 lat rządów Prawa i Sprawiedliwości do Włocławka popłynęło ponad 800 milionów złotych wsparcia. To bardzo duże pieniądze, pieniądze niezwykle wymierne i realne. Pieniądze, które miasto mogło wykorzystać właśnie dzięki temu, że powstały, funkcjonowały rządowe programy, programy służące rozwojowi. Ale pomimo to, że pokazaliśmy, że dotrzymujemy słowa, że pokazaliśmy, że działamy dla samorządów i na rzecz samorządów, również dla samorządu Włocławka, to 8 lat rządów Marka Wojtkowskiego możemy uznać za czas dla tego miasta stracony. Włocławek czeka na zmiany, Włocławek potrzebuje zmian. Włocławek to miasto, które zasługuje na to, by mieć włodarza, prezydenta, który będzie tym miastem rządził dynamicznie, który będzie miał program, który sprawi, że po pierwsze do naszego miasta, albo inaczej, z naszego miasta przestaną odpływać mieszkańcy, a zaczną napływać nowi. Być może ci, którzy wyjechali, bo niestety straciliśmy dużą grupę mieszkańców, przez to status naszego miasta niestety bardzo mocno spadł. Straciliśmy okręg wyborczy do Rady Miasta, również zmniejszyła się liczba radnych, ale to nie tylko to. Nasze miasto czeka, mieszkańcy czekają na dobre rozwiązania, na takie, które sprawią, że Włocławek ruszy do przodu. Infrastrukturalnie, gospodarczo, ale także w obszarze społecznym. Wybory samorządowe o tym zdecydują. I mamy również, oprócz kandydata na prezydenta, który zostanie za chwilę Państwu przedstawiony, również kandydatów na radnych. Ludzie, którzy będą się ubiegali o to, by być radnymi Prawa i Sprawiedliwości, to osoby sprawdzone, to osoby, które działały na rzecz miasta przez wiele lat, ale także te osoby, które są związane z miastem również poprzez działalność społeczną w różnych organizacjach i stowarzyszeniach. To są ludzie, którzy kochają Włocławek. A ja na razie podziękuję Państwu i mam taką nadzieję, że jak najliczniej włocławianie wezmą udział w wyborach 7 kwietnia i że postawią na zmiany, że dokonają tej zmiany, że ten wybór będzie wyborem sprzyjającym rozwojowi naszego kochanego miasta.
Bardzo dziękuję, pani poseł. Szanowni Państwo, jak Państwo wiecie, 7 kwietnia odbędą się wybory do różnych szczebli samorządu, w tym do Sejmiku Wojewódzkiego. Sejmik Wojewódzki będzie na liście Prawa i Sprawiedliwości reprezentował jako jego lider pan senator Józef Łyczak. Ja myślę, że nikomu nie trzeba przedstawiać znakomitego senatora, rolnika, przedsiębiorcę, który działał na rzecz rozwoju naszego regionu. I poproszę pana senatora o kilka słów na temat najbliższych wyborów.
Szanowni Państwo, rozpoczynamy kampanię przed zbliżającymi się wyborami samorządowymi. Są to, jak wszyscy dzisiaj mówią, wiedzą i są przekonani, najważniejsze wybory, które miały miejsce do tej pory w Polsce. Najważniejsze, a jednocześnie, jak wiemy z kalendarza, kampania wyborcza będzie jedną z najkrótszych. Dlatego będziemy się starać w tym krótkim okresie przekonać naszych wyborców do nas. Jeżeli chodzi o treść naszych przedsięwzięć, zdecydowałem, że będę kandydował do sejmiku i każdy dzień, który przeżywamy, który obserwujemy, obserwując rządy nowej ekipy, przekonuje nas, jak koniecznym staje się kandydowanie do różnych szczebli samorządu, czy to gminy, czy Rady Powiatu, czy sejmiku, po to, żeby zrobić wszystko, zapobiec temu, co w tej chwili ma miejsce w naszej ojczyźnie. To, co się dzieje, to Państwo widzą. Jutro kraj sparaliżują rolnicy, rolnicy zdesperowani, którzy nie widzą innej szansy poprawy swojego bytu, zahamowania tego zła, które się szerzy. Do mnie docierają filmiki z tego, jak szczelna, jak uszczelniona jest granica nasza na wschodzie, na której już kilkakrotnie byli ci, którzy mieli na drugi dzień wszystko zmienić. Tak zapowiadał Donald Tusk, że pokaże tym nieudacznikom, którzy przez 8 lat nie potrafili nic dobrego zrobić, a w tym również i uszczelnić granicy. Nie, proszę Państwa. Teraz ta granica jak gdyby się jeszcze bardziej otworzyła. Ja mam filmiki, w których widać całe pociągi, które wpływają ze zbożem, z rzepakiem i na tym polega dramat chłopski. Chłopi do mnie przysyłają, chłopi do mnie przysłali i dlatego stąd ich protest. Widzimy, co dzieje się w edukacji, prawda? Co dzieje się w edukacji, gdzie pani minister i te dwie panie do czego chcą doprowadzić, czyli likwidują programy, likwidują to, co te ważne wydarzenia historyczne, głęboko patriotyczne, po to, żeby ci młodzi ludzie nic o naszej historii nie widzieli. A naród, który traci historię, traci tożsamość i ginie. Szanowni Państwo, żeby nie przedłużać, mogę przyrzec, że tak jak do tej pory większość samorządowców, a w zasadzie wszyscy po tym Wieloletnim moim uczestnictwie w różnego rodzaju procesach, w pracach na rzecz samorządów będę kandydował, mogę przyrzec, że zrobię wszystko, ażeby nasze miasto, które predysponuje do tego, żeby być pięknym, rozwijającym się miastem, mam na myśli nasz Włocławek, takim był. Ale nie może być tak, jak to do tej pory słyszeliśmy, jak otwieraliśmy powiatowe centrum, gdzie pan prezydent występując, nie wiem jaki miał cel, ale przekazał, że w zasadzie ja w tym Włocławku nie mam nic do roboty, bo to, co ważne, to zrobi albo starostwo powiatowe za mnie, albo pan marszałek. No to przepraszam bardzo, ja bym abdykował. Ja bym w tej sytuacji abdykował i bym był ewentualnie honorowym doradcą. Tak być nie może. To musi się zmienić, musi przyjść człowiek, który autentycznie będzie zabiegał o rozwój Włocławka, wspierany przez samorząd wojewódzki, bo jak wiemy, proszę Państwa, z zapowiedzi główne środki trafią do samorządu wojewódzkiego i nasza rola, jeżeli Państwo nas poprą, będzie taka, żeby jak najwięcej tych środków skierować do Włocławka, żeby nie było to miasto kojarzone z miastem, które, używając języka rolnego, rolniczego, będzie zaorywane, a będzie się rozwijało.
Bardzo dziękuję, panie senatorze. Otóż Włocławek ma takiego kandydata. Kandydata na prezydenta, który jest przedsiębiorcą, byłym przewodniczącym Rady Miasta, ekspertem do spraw pozyskiwania funduszy unijnych, a przede wszystkim również ojcem, mieszkańcem naszego Włocławka i członkiem Zjednoczonej Prawicy, człowiekiem, który łączy, a nie dzieli. Przedstawiam Państwu Rafała Sobolewskiego, kandydata na prezydenta Włocławka.
Dzień dobry Państwu. Bardzo dziękuję za tą zapowiedź. Jest to dla mnie szczególny dzień, dlatego że dzisiejsze poparcie Prawa i Sprawiedliwości, obozu Zjednoczonej Prawicy jest dla mnie bardzo istotne, dlatego że ugruntowuje mnie w tym przekonaniu, że warto startować i trzeba to robić. Przede wszystkim uwzględniając także to, jak bardzo te 9 ostatnich lat było zmarnowanym czasem dla naszego miasta, dla Włocławka. Jest to kolejne poparcie po Stowarzyszeniu Włocławek od Nowa, po Stowarzyszeniu Wspólnie dla Włocławka i mam nadzieję, że z tak dobrym partnerem, jakim jest Prawo i Sprawiedliwość, uda nam się osiągnąć te wszystkie zmiany, które mamy w sercu, ale myślę, że które mają w sercu wszyscy mieszkańcy Włocławka. Ja podczas ostatniego wywiadu poprosiłem mieszkańców, żeby spojrzeli przez okno i odpowiedzieli sobie na dwa pytania. Czy chcą, aby ich miasto <clears throat> wyglądało nadal tak, jak to widzą przez okno? I drugie pytanie, czy przez te 9 ostatnich lat coś się zmieniło? Coś, co spowodowało, że ten widok jest lepszy. Niestety odpowiedzi na te pytania są takie, że nieodzownym jest po prostu zmiana włodarza w naszym mieście. Dlatego, że Tak jak powiedziałem, jest to czas zmarnowany. Oczywiście mamy wiele pomysłów, będziemy je sukcesywnie przedstawiać, w jaki sposób to zrobić i nieodzownie trzeba połączyć dwa elementy, jeżeli chodzi o realizację tych postulatów. Pierwszy to jest to, że będziemy mieli pomysł, ale też prosimy o nowe pomysły, w związku z czym mówię o tym, że stowarzyszenie jedno, jak i drugie, czy Włocławek od nowa, czy Wspólnie dla Włocławka, czy Prawo i Sprawiedliwość, nadal poszukujemy tych, którzy chcieliby się zaangażować w ten ruch samorządowy przed wyborami, ale jednocześnie chcemy już dziś prosić o Państwa głosy, dlatego że aby realizować swoje pomysły, nieodzownie trzeba mieć poparcie mieszkańców Włocławka, ale wierzę w to, że nam się uda to zrobić, dlatego że patrzycie przez okno i sami widzicie, co się dzieje w naszym mieście. Będziemy realizować ten program pod różnymi hasłami. One będą się przewijały podczas tej kampanii wyborczej. Zarówno będziemy budować od nowa Włocławek, jak i też będziemy odnawiać ten Włocławek, ale będziemy też budować Włocławek jako miasto miłości i przedsiębiorczości. I powiem, co się kryje za tym hasłem, a mianowicie to, że tak naprawdę jak obserwuję to, co się dzieje do tej pory w naszym mieście, to włodarze tego miasta głównie siedzą i zastanawiają się, jak przelewać z pustego w próżne. A taka nie powinna być rola włodarzy miasta i prezydenta. Ja oświadczam Państwu, że chcę na to miasto zarobić. Chcę tak działać, żeby to miasto miało większe przychody, większe dochody, tak, abyśmy nie zastanawiali się, czy przelewać z pustego w próżne, ale realizowali po prostu nasze postulaty. W związku z czym ta przedsiębiorczość to jest to, co chcielibyśmy rozwijać po to, aby mieć większe przychody i dochody. Natomiast to jest ta miłość, którą mamy w sobie, to jest ten element, że chcemy dbać o nasze miasto, ale też o wszystkich jego mieszkańców, z ich potrzebami. Czy to będą osoby starsze, czy to będą dzieci, młodzież, czy to będą jeszcze wreszcie, tak jak powiedziałem, inne osoby, które tutaj pracują i żyją na co dzień. Trzymam kciuki za drużynę całą, bo dzisiaj na pewno ten element jest przedstawienia całej drużyny i wydaje mi się, że również Państwa pomocą, bo od Waszego przekazu też zależy, jak to miasto będzie wyglądało, uda nam się zrobić to w przyszłości, to o czym mówię, a mianowicie zbudować silny Włocławek jako miasto miłości i przedsiębiorczości.
Mam pewne refleksje i pewne doświadczenia związane z naszym kochanym miastem i myślę, że ta mała ojczyzna jest dla mnie, dla moich koleżanek i dla kolegów najważniejsza. Ostatnio, czy w ostatnich kampaniach, chociażby tej kampanii z 15 października, gdzie wyłoniła się koalicja 13 grudnia, padało 100 konkretów, tak jak tutaj zauważył kolega nasz senator Józef Łyczak,
Józef Łyczak.
Te 100 konkretów miało być rozwiązywane zaraz tuż po wyborach. My nie przedstawimy dzisiaj Państwu 100 konkretów. Pracujemy wspólnie z mieszkańcami podczas spotkań, zebrań, podczas wymiany myśli, burzy mózgów nad naszym programem, również z udziałem naszego kandydata na prezydenta. I ja dzisiaj chciałem przedstawić taki jeden konkret, którym byśmy chcieli się zająć. My podczas takiej burzy mózgów tutaj z udziałem koleżanki Ireny, kolegi Jarosława, naszego kandydata na prezydenta, obecnego tutaj dzisiaj mojego zastępcy w klubie radnych, kolegi Krzysztofa Kowalskiego i kilku innych również młodych osób, doszliśmy do takiego wniosku, że mieszkańcy naszego miasta zasługują na więcej i myślę, że żeby poprawić chociażby sytuację powietrza w naszym mieście, bo dużo się mówi o Zielonym Ładzie, o różnych głupstwach, które wymyśla Unia Europejska, chociażby w tym programie Fit for 55. Natomiast my chcielibyśmy rzeczywiście to powietrze w mieście, zwłaszcza w okresie jesienno-zimowym, w jakimś sensie oczyścić i proponujemy to, co już w kilku miastach czy w kilkunastu miastach w Polsce jest, darmową komunikację. Myślę, że w pierwszej wersji w ramach pilotażu od października tego roku do końca marca przyszłego roku wprowadzilibyśmy dla mieszkańców naszego miasta zameldowanych w tym mieście darmową komunikację miejską. Ludzie, zostawiając samochody, rzeczywiście zaoszczędziliby pomogliby ekologii i również pomogliby w sytuacji zdrowotnej naszych mieszkańców. Ale drugim takim konkretnym celem, bo myślę, że o tym warto głośno mówić, jest to, że mieszkańcy właśnie zasługują na więcej i taką przesłanką jest chociażby to, że wszyscy widzimy, że za prezydentury Marka Wojtkowskiego w sposób drastyczny spadła liczba mieszkańców, bo blisko 14 tysięcy to jest małe miasteczko, można powiedzieć, jakby z tego miasta nam uciekło. Więc żeby zachęcić mieszkańców do pozostawania w mieście, to myślę, że ważne jest, żeby podatki tu nie były wysokie, a niestety mieliśmy przykłady przez ostatnie 9 lat, gdzie bardzo drastycznie podnoszono podatki, w tym podatki od nieruchomości. Wielu mieszkańców wyprowadzało się z naszego miasta. Dlatego jeżeli będzie wprowadzona, myślę, komunikacja darmowa, to też będzie to taki bonus dla mieszkańców i poprzez kartę stałego mieszkańca, bo Państwo słyszą, że teraz się koalicja, która się właśnie na naszych oczach rozpada, Lewicy z Platformą przepycha się, kto tam miał tą kartę pierwszy, kto miał ją wprowadzić. Mówią, że kradną sobie pomysły jedni i drudzy. Ja pamiętam, że w programie Marka Wojtkowskiego 9 lat temu było wprowadzenie takiej karty mieszkańca z bonusami dla mieszkańców. Myślę, że my to zrobimy. <clears throat> Miał prezydent, któremu się kończy kadencja, miał wystarczająco dużo czasu, a nawet za dużo czasu i myślę, że my to wprowadzimy i dla mieszkańców miasta to będzie taki bonus, również taki gest ze strony samorządu, że potrafimy jako samorząd doceniać naszych mieszkańców, a nie tylko ich łupić podatkami. Przy budżecie na ten rok, którego wydatki sięgają 1 miliarda ponad 100 milionów złotych, to myślę, że ta utrata wpływów rzędu 3-4 milionów, bo miasto rocznie ma dopłacać 7 milionów, znaczy wpływ z biletów jest 7 milionów, to myślę, że jak połowa tego wpływu będzie mniejsza, to miasto przy tak wysokim budżecie stać na to, żeby takie środki, proszę Państwa, wygospodarować. Także myślę, że będziemy się starać w tej kampanii, pomimo to, że jest to krótki okres czasu, przekazać jak najwięcej, skorzystać również jak najwięcej z wiedzy i mądrości naszych mieszkańców. Chcemy zmieniać naszą małą ojczyznę na lepsze i do tego zachęcam i proszę o głosy wszystkich mieszkańców naszego miasta. Dziękuję.
Ja, jeżeli jeszcze mogę, to chciałbym uzupełnić to, o czym powiedział kolega Janusz Dębczyński, a mianowicie w dwóch elementach. Po pierwsze, Janusz, myślę, że to nie będzie strata w naszym budżecie, bo tak jak powiedziałem wcześniej, my na tą darmową komunikację zarobimy swoimi działaniami, odważnymi działaniami, które przysporzą przychodów i dochodów naszemu miastu. To jest rzecz pierwsza. A rzecz druga, to nie chodzi tylko o darmową komunikację, ale chodzi również o znacząco ulepszoną komunikację, taką, która odpowie na ewidentne potrzeby mieszkańców. Ona jest kompletnie do przeprogramowania, zarówno jeżeli chodzi o tabor, zarówno jeżeli chodzi o siatkę połączeń i dopiero wtedy te dwa elementy powiązane ze sobą, a mianowicie zmiana w zakresie połączeń, tego jak z poszczególnych końców miasta można przejechać w kolejne, połączenie tego z darmową komunikacją odniesie swój efekt i mam nadzieję, że tak się stanie.